Teraz Lexus NXF Sport Edition w specjalnej racie już od 1740 zł netto miesięcznie w leasingu SmartPlan.
Gdy nadchodzi jesień i zima, Kinga zmienia sandałki na kozaki, rower na narty, a zestaw witamin i minerałów na Activitamin D3.
W świetnej cenie.
Bo w tym okresie Kinga, tak jak wszyscy, może potrzebować zwiększonej dawki witaminy D3. Activitamin D3 zawiera ważne witaminy i minerały, a do tego aż 2000 jednostek witaminy D3. Activitamin D3. Najlepsze witaminy od jesieni do zimy.
Zainspiruj się i odśwież swój dom fantastycznymi ofertami z JYSK. Rabat od 20 do 60% na wszystkie kołdry, materace i wybrane artykuły do sypialni. Na przykład materac sprężynowy za 700 zł, rabat 60%. Lub poduszka z wsadem z pianki termoelastycznej za 65 zł, rabat 60%. Do zobaczenia w JYSK lub na jysk.pl. JYSK.
Scandinavian Sleeping and Living.
Nieważne jaką drogę wybierzesz, nawet w najbardziej zimową pogodę, z niezawodnymi oponami Falken dojedziesz do celu bezpiecznie. Kup opony Falken i odbierz bon na paliwo. Szczegóły na www.falkentire.com. Opony Falken.
Kiedy potrzebujesz niezawodnej pilarki, przyjdź do dealera Stihl. Znajdziesz tu zarówno pilarki uniwersalne, jak i profesjonalne. Teraz w jesiennej promocji cały asortyment na raty 0%. Pilarki Stihl w 10 ratach już po 69,90. Do wybranych modeli atrakcyjne dodatki. Urządzenia akumulatorowe z dwoma akumulatorami w komplecie. Fachowe doradztwo i profesjonalny serwis. Dealerzy Stihl zapraszają.
Acatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po 25 sekundach. Działa nawet do 12 godzin. Szybki sposób na katar? Acatar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jaguar F-Pace. Teraz w wersji limitowanej z wyposażeniem o wartości 42 tysięcy złotych w cenie.
Szukamy lampy do czytania dla misia.
To musi być mała lampka, prawda?
Misiu, mało chcesz tę lampkę?
W promocji wełna mineralna Ursa po 9,99 oraz żarówki LED Emos z 3-letnią gwarancją od 5,99.
Mrówka, przyjaciółka twojego domu.
Życie tam na dole naprawdę nie jest łatwe. Codzienne przeszkody i ten brud. Nasi mali wielcy przyjaciele potrzebują dużo energii, a my powinniśmy ich rozpieszczać nie tylko przytulaniem. Podarujmy więc im karmę, która nie utrudni im trawienia. Sucha karma Brit Care Mini jest bezzbożowa, za to pełna świeżej jagnięciny lub łososia. Jest smaczna oraz wzmacnia ich zdrowie i odporność na długi czas. Brit.
Wózki Heli robią robotę.
Zobacz, co dzieje się z twoim samochodem.
Patrz, nie do wiary.
Kiedy trafi
Kulturalnie nie pójdzie.
w ręce mechaników. To będzie mocne uderzenie.
Grzebanie przy tych starych złomach jest po prostu wkurwające.
Nie może być normalnie.
Brudna robota z bliska.
Moje gratulacje, dzięki panowie. Jak zwykle the best.
Nowy program Mechanicy. W niedzielę o 11:30 w TVN Turbo. Pojedynek gigantów. Dwaj najlepsi mechanicy wracają.
Nowy sezon i polskie samochody.
Mój wybór padł na Fiata.
Ja postawię na Poloneza. Tego Poloneza. Czas brać się za robotę.
Na przeróbkę aut mają 10 tygodni i 50 tysięcy złotych. Co wymyślą?
Już widzę oczami wyobraźni, jak ten Fiat będzie wyglądał.
To jest doskonały napęd do mojego Poloneza, naprawdę.
Nowy sezon Klimek kontra Duda. W niedzielę o 14:45 w TVN Turbo.
39 wyjazd do pożaru.
Każdego dnia stają przed nowymi wyzwaniami.
Zdarzenie i dachowanie.
Deska i tlen.
Od ich profesjonalizmu
On przestaje oddychać. Dobra, trzeba go ewakuować.
zależy nasze życie i bezpieczeństwo.
Rozciągaj!
Mnóstwo dymu, mnóstwo ognia, ogromne zniszczenia.
Nowy sezon Służby ratownicze. W niedzielę o 17:15 w TVN Turbo.
Czy mam swój typ? Wolę raczej starsze. Też takie po przejściach, bo dla mnie liczy się doświadczenie. I klasa. Nie kręcą mnie nówki i to, że wszystko dzieje się tak szybko. Ja potrzebuję czasu, żeby poczuć się pewnie. Wciąż marzę, że znajdę ten jeden, jedyny ideał.
Samochód marzeń. Kup i zrób. Nowy sezon od niedzieli 13 października w TVN Turbo.
Co tam, kochaniutki?
Chodzi o to...
Tak?
Nie, inaczej.
No dobrze.
Tomku, Wielki Brat powie to za ciebie. Tomasz Karolak wchodzi do domu Wielkiego Brata.
Big Brother Arena w niedzielę o 20 w siódemce.
W Doha najlepsi lekkoatleci świata wkroczą w nowy wymiar. Szybciej, wyżej, mocniej. Mistrzostwa świata w lekkoatletyce. Codziennie na żywo w Eurosporcie 1 i Eurosport Playerze.
Samsung przedstawia przepis na 1500 zł w 5 krokach. Jeden piekarnik Dual Cook Flex, 3 urządzenia do zabudowy i jeden telewizor QLED. Sprawdź, jak zyskać aż do 1500 zł zwrotu na kuchnia Samsung.pl.
Znikaj, kaszlu!
Z Dexapico kaszel zaczyna znikać nawet po 10 minutach.
Dexapico to szybki sposób na suchy kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak donoszą miłośnicy przyjemności, teraz KitKat ma jeszcze bardziej intensywny smak. Czas na jeszcze lepszą przerwę. Czas na KitKat o intensywniejszym smaku. Nowa Kia XCeed. Już jest.
Wait on, my dear, I'm running to you. Remember our love is invincible. We wanna run free.
Kia, the power to surprise.
Powrót na studia z MediaMarkt. Na przykład kupując smartfona Huawei P Smart Z z dużym wyświetlaczem Full HD+ oraz wysuwaną kamerką do selfie, oszczędzasz 200 zł, płacąc tylko 999 zł.
Nieludzko niskie ceny. MediaMarkt.
Dla Was najważniejszy jest spokój. Dla nas, abyście bezpiecznie dotarli do celu.
Dlatego w ramach gwarancji mobilności Skoda otrzymasz pomoc w razie nagłej awarii, braku paliwa, wyładowania akumulatora czy przebitej opony. Koło wymienimy na miejscu, a przy poważniejszych naprawach odholujemy Twoją Skodę do najbliższego autoryzowanego partnera serwisowego. Szczegóły assistance sprawdź w zakładce serwis na skodauto.pl. Skoda. Wszystko co ważne.
Zobacz, co dzieje się z samochodem,
Patrz, nie do wiary.
Kulturalnie nie pójdzie.
kiedy trafi do warsztatu.
Dzięki panowie, jak zwykle the best.
Nowy program Mechanicy w niedzielę o 11:30 w TVN Turbo. Wiedzą, jak kupić.
Posiedzę na internecie, poszukam.
Wiedzą, jak wyremontować. I wiedzą, jak dobrze sprzedać. Nowy sezon Wojny samochodowe w niedzielę o 13:45 w TVN Turbo. Klimek i Duda wracają.
Mój wybór padł na Fiata.
Ja postawię na Poloneza.
Na przeróbkę aut mają 10 tygodni i 50 tysięcy. Nowy sezon Klimek kontra Duda w niedzielę o 14:45 w TVN Turbo. Tak naprawdę wygląda ich praca.
Rozciągaj! On przestaje oddychać. Dobra, dobra, trzeba go ewakuować.
Nowy sezon Służby ratownicze w niedzielę o 17:15 w TVN Turbo. Nowy program Klasyczny amerykański sen w poniedziałek o 22:15 w TVN Turbo.
Czy mam swój typ? Wolę raczej starsze. Też takie po przejściach, bo dla mnie liczy się doświadczenie. I klasa. Nie kręcą mnie nówki i to, że wszystko dzieje się tak szybko. Ja potrzebuję czasu, żeby poczuć się pewnie. Wciąż marzę, że znajdę ten jeden, jedyny ideał.
Samochód marzeń. Kup i zrób. Nowy sezon od niedzieli 13 października w TVN Turbo. Klasyka. Piękno.
Boski samochód.
Ekscytacja. Szaleństwo. Emocje.
Kierownica, hamulec i gaz.
Pasja.
Sexy.
Technologia. Wszystko to znajdziesz w TVN Turbo.
Ja chcę jeszcze raz!
Już od soboty w Lidlu Monsieur Cuisine. Wielofunkcyjny robot kuchenny, w którym szybko przygotujesz pyszne potrawy dla całej rodziny. Idealny m.in. do smażenia, gotowania na parze, miksowania, robienia pire czy kruszenia lodu. Jedno urządzenie i aż 10 funkcji. Monsieur Cuisine. Prosty w obsłudze robot z funkcją Wi-Fi i bezpłatną aplikacją, która poprowadzi Cię przez wybrane przepisy krok po kroku. W supercenie 1599 zł. Dostępny w sklepach stacjonarnych i na www.lidl-sklep.pl. Lidl. Więcej na radość z życia.
Odkryłem coś od Knoppersa. Wygląda jak baton, smakuje jak baton, z karmelem, orzechami laskowymi i czekoladą, ale inny. W stylu Knoppersa. A ten styl wygląda tak. Knoppers baton orzechowy. Pierwszy baton w stylu Knoppersa.
Wózki Heli robią robotę.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czas za wolno biegnie? Nie w Volvo. Przesuwamy koniec roku. Teraz Volvo XC40 z rocznika 2020 z gwarancją ceny z 2019 roku. Zyskaj do 23 600 zł.
No bo powiedz, Marek, czy człowiek po to haruje, żeby tyle płacić za OC?
Proste, że nie. Dlatego na punkta.pl masz taniej. Sprawdź tańsze OC teraz. Punkta. Ubezpieczenia trafione w punkt.